Dzień dobry, witam. Nagrywam pierwszy raz moje ptaszki. Jest ich sto siedemdziesiąt sztuk, sto trzydzieści sztuk. Zrobiło się ciepło, parzę się jak co. Nie ma czasu na to, ale teraz się za nie wezmę. sześćdziesiąt sztuk przynajmniej do sprzedania, około dwudziestu Budapesztów i reszta jasnych. Dwa typlery żółte, jedynki, żółta z czerwonym. Z dwadzieścia Budapesztów musi zostać na puszczanie, bo lubię lotować. W tym roku będą lotowane jasne. W tamtym roku tylko na próbę wziąłem dwa. Za tym żółtym Budapesztem siedzi taki jaśniak, dwa słabsze takie wybrałem, ale sobie dobrze radziły. Prawie do dwudziestu kilometrów. Miały iść na czterdziestkę, ale chorowałem, później już mi się tak nie chciało. Najgorzej jest je łapać, nie można ich łapać, łapiesz w locie. Ale w tym roku, jak będę zdrowy, to będą szły. O, tu siedzi czempion. On musi zrobić Ciechanów. W tamtym roku miał robić, ale samica od niego też. Gdzieś tu, gdzieś jest tu. Tak jak powiedział Andrzej z Elbląga. Oglądam wszystkie jego filmy, pozdrawiam go. To jest gość. Nie pęka. U nas w Iłowie mieszkam, nikt nie da, żeby tak puścić, rozrywka. I tak jak mówi, puszczanie gołębi to trzeba puścić i kamerę tam minutę, dwa wyłączyć i jechać do domu. I cała przyjemność to jest w domu, jak one idą, wracają. To jest uciecha.
No niestety, w tamtym roku puszczałem czterdzieści. Trzy sztuki zginęły. Bocian, żałobniczka i Budapesztka. No już Budapesztka taka miedziana była. To już mówię, ona nie wróci. <laughs> Już ona nie zobaczy świata. Kiedyś gołębie się puszczało, to w tygodniu wracały. Teraz już nie da rady. Nie ma takiej opcji. Jak na drugi dzień nie wróci, to już przepadł. Gołębie u mnie tylko żro pszenicy z jęczmieniem. Dawałem lepsze ziarka, ale to nie ma co. Posłuchałem tam jednego, to jeszcze gorzej tam. W tym roku kupię, ale nie będę szalał tak jak w tamtym roku. Ten Budapeszt u góry w tamtym roku sprzedałem siedemdziesiąt sztuk do Nidzicy przy tym ciemnym. Po, i, i w zimę już nie wypuszczane były, bo chodzę do roboty, przy, wracam ciemno, jadę rano, też ciemno. A w weekendy to albo słaba pogoda, mgła. Mieszkam przy lesie, jastrzębie biją, że niesamowicie. To już było od pierwszego listop- od drugiego listopada zamknięte. Sprzedałem to dziewięć dni go nie było od sprzedania. Żona przyszła z zakupów, mówi, że ci z Nidzicy gołąb wrócił. <laughs> Się roześmiałem. <laughs> I tego. Poszłem, przyszłem, nie ma. Ale tam po działce po tego siedzi na zaciągu. Otworzyłem zaciąg, posypałem ziarek, czarne znaki. No i za tego odsadziłem go, złapałem. Ale tak poszłem w domu, mówię, podobny do mojego. <laughs> Przyszłem, patrzę, mam mój Budapeszt. To miesiąc czasu niegonione i z Nidzicy przyszedł. I też miał iść na Ciechanów, ale z, przychodzi z lotów to pierwszy. I tak one wszystkie przychodzą. Przyjeżdżam to albo przed samochodem, albo tam zaraz chwila i są. Także <clears throat> do dwudziestu kilometrów to za krótki dystans. Trzeba im zwiększyć.
Kiedyś miałem jasnych, takich średnich, to tam non stop rozpuszczałem. A teraz takie mam zmieszane, po lepszych, także, dlatego tak jak już zginie, to już sto procent, że nie wróci. Nie ma nawet opcji. Także oglądam z żoną Andrzeja zawsze z Elbląga i podziwiamy go, jak się wkurwia na tych, co z tymi łapkami, ale to lachę na nich kłaść. To są łapacze. <laughs> Tylko złapać i zaraz na bazar sprzedać. I, i na piwo, żeby było. Ja to tak jak kolega mówił. Pieniądze to do roboty trzeba iść zarobić. A gołębie to są dla rozrywki, dla uciechy. Nogą ganiają, aby <clears throat> złapać. Słuchałem kiedyś, jeden tam opowiada, mówi, że siwe to mądre, że idą. Ja mam same żółte i czerwone i tam idą jak rakiety Budapeszty. Tylko trzeba lotować. Co i raz trzeba je puszczać. Parę razy w miesiącu, a to będą gołębie szły. A jak jest gołąb niepuszczany, no to wiadomo, że on nie przyjdzie. To tak jak pocztowy. Niepuszczany to się robi poluch. A puszczane gołębie, to ona w klatkę go wsadzasz, on wie już, co go czeka. Także mój pierwszy film. Jak będzie wiosna, lato, to pokażę, jak się puszcza gołębie, z ilu kilometrów i jak idą. Bo od młodego <clears throat> to u nas było w modzie. Nie ma tak, że siedzi i tego. On musi iść. Tamten u góry, pasiaty, osiem lat u mnie chodzi. Od młodego. osiem lat i on mnie nie zawiódł. Ile on lotów zaliczył. <laughs> Ta samica tak słabo chodzi, kupowałem ją z Mławy. Pięć dych za nią dałem, ale to... A, a on to jest normalnie jak pocztowy. Dwu, ten, matkę, matkę i ojca jastrząb też wziął. U mnie dużo jastrząb wybiera. Teraz też jest zamknięte, od połowy listopada są zamknięte. A przyjedzie z roboty już ciemno i w, w weekend albo mgła, albo na siłę by trzeba gonić. A one chodziły w chmurach, te gołębie, także tak jak zawsze. Połowa mi ginęła. Poszły na drugą wieś później. No, że teraz to już mi dużo wracało.
Także nie jest tak, że to, to są gołębie takie miłe, te jasne, to wiadomo, że one jak już dostanie się w szpony łapacza, to już nie ma szans. <laughs> Ale zobaczymy. Nagrywam pierwszy raz, ale nie wiem, jak to wyjdzie. No, do widzenia. Na razie. Cześć.